Zaufanie jest smarem dla biznesu. Bez zaufania szwankuje biznes. I dlatego tak ważna jest deklaracja odpowiedzialnej sprzedaży.
Dzisiaj pewnie dla większości z nas czytelne są literki CSR czy ESG, natomiast wydaje się, że wciąż za mało uwagi poświęcamy istocie biznesu, czyli sprzedaży. A z czego <clears throat> rodzi się jedno z większych wyzwań w działalności, szczególnie w branży finansowej, czyli kwestia missellingu.
Dlatego też deklaracja jest projektem, który jest unikalny. To wbrew nazwie nie tylko deklarowanie, że chcemy być odpowiedzialni i chcemy sprzedawać odpowiedzialnie, ale to też bardzo dokładnie i precyzyjnie określony zestaw kryteriów i wskaźników, które potwierdzają, że jesteśmy odpowiedzialni i sprzedajemy odpowiedzialnie. Co więcej, to także audyt, który potwierdza, że dana firma sprzedaje w sposób odpowiedzialny.
Rolą biznesu jest przede wszystkim sprzedawanie ludziom rzeczy czy usług, czy produktów potrzebnych, takich, na które ludzi stać, które są absolutnie zrozumiałe i to wszystko jeszcze musi być oparte o godziwą cenę. I te elementy są zawarte właśnie w naszej deklaracji odpowiedzialnej sprzedaży.
Podpisanie deklaracji o odpowiedzialnej sprzedaży traktuję jako rozwiązanie bardzo korzystne dla samych sygnatariuszy tej deklaracji, jak i dla nabywców produktów. Zapraszam do włączenia się do tej cennej inicjatywy.